Dzień dobry serdecznie, Piotrek Zieliński i Marcin Bułka wzięli udział na wczorajszej konferencji prasowej przed meczem ze Szkocją, który jest oczywiście już dzisiaj. No i podpalili internet, podpalili ludzi, którzy zaczęli się też przepychać między sobą, czy podejście słuszne, niesłuszne, czy ta reprezentacja ma charakter, czy go nie ma. O tym wszystkim właśnie sobie dzisiaj porozmawiamy, jeszcze taką przedanalizą tego meczu ze Szkotami, także serdecznie zapraszam. Przypominam, że dzisiejszy mecz oglądamy razem z Maćkiem, zwykłym kibicem, na kanale Betclic. Betclic jest też sponsorem kanału, ma ofertę oczywiście na wszystkie mecze, też w Lidze Narodów. Jeżeli jesteście pełnoletni, możecie obstawiać i grać bez podatku na Betclic. Jak jesteście chętni sprawdzić, co daje mój kod, to link znajdziecie w opisie. Pamiętajcie tylko, żeby grać odpowiedzialnie. Jeśli jakimś cudem przegapiliście powód w ogóle takiego przepytywania Piotra Zielińskiego i Bułki, no to zacznijmy od tego drugiego. Marcin Bułka zagrał w ostatnim meczu w spodenkach z numerem jeden, a nie ze swoim numerem dwanaście. To oczywiście no, kolejny jakiś taki, wiecie, kamyk do ogródka pod tytułem no, profesjonalna piłka, gdzie reprezentacja generuje milionowe różnego rodzaju obroty i no, chłop wychodzi w innych spodenkach. Zapytał go o to dziennikarz. Marcin Bułka odpowiedział, cytuję: to jedno z najważniejszych pytań po meczu z Portugalią. Jeżeli chodzi o temat spodenek, to jedyne, czym się różniły, to numer, który widniał na nich i gdyby nie państwo media, to bym nawet nie wiedział, że się różniły, ponieważ rozmiar wydawał mi się taki sam. Konfrontacyjna wypowiedź. Oczywiście wypowiedź, która, co w stu procentach rozumiem, nie oskarża kogoś, no że tak, ktoś mi dał złe spodenki, w ogóle masakra, więc to naprawdę trzeba raczej docenić. Tylko zastanawiam się, po co od razu wchodzić w taką mocną konfrontację, nie, że a, to jedno z najważniejszych pytań, jeżeli chodzi o mecz z Portugalią, nie jest jednym z najważniejszych, ale dotyczy tego, że bramkarz czy jakikolwiek inny zawodnik reprezentacji wychodzi nie w tych spodenkach, w których powinien. Śmierdzi to po prostu amatorszczyzną i nie najważniejsze pytanie to nie jest, ale jest istotne, tym bardziej, że to nie było pierwsze pytanie do niego na tej konferencji, a po drugie umówmy się, no najważniejsze pytania. No jak pytali go, czy ma sobie co zarzucić, no to powiedział, zresztą w sumie słusznie, że no przy większości bramek nie mógł nic zrobić, w jednej ma do siebie pretensje. Ja też uważam, że nawet przy tym stale, strzale z dystansu Fernandesza powinien się rzucić dla samego faktu rzucenia się. To jest jakby moje zdanie, ale nie zmienia to faktu, że odpowiedział na to pytanie, powiedział, że tak, że no jak się tyle traci, to zawsze można dać więcej i tak dalej, i tak dalej. Ciężko się z tym nie zgodzić. Natomiast tutaj ta wchodzenie w tą konfrontacyjną, zresztą dojdziemy do tego jeszcze, postawę, ja niespecjalnie, yy, yy, znaczy może rozumiem, ale nie wiem, czy to jest dobra droga, może w ten sposób. To, co jest bardziej istotne w całej tej konferencji, to jest pytanie, a w zasadzie pytania, które otrzymał Piotrek Zieliński. Pamiętacie, Po meczu, pół godziny, godzina, nie pamiętam ile czasu, już jak wchodzili do autokarów, to Nikola Zalewski z Piotrkiem Zielińskim podbili do Cristiano Ronaldo, zrobili sobie z nim fotkę, uśmiechnięci, zadowoleni, no bo jednak przeżycie to jest. I oczywiście to wywołało burzę już wtedy. Ja to komentowałem w odcinku po meczu, dla mnie nie ma w tym nic dziwnego, ale dzisiaj rozwinę tę myśl. W każdym razie o to został zapytany Zieliński i co powiedział? Podeszliśmy z Nikolą, poprosiliśmy o zdjęcie i je sobie zrobiliśmy. Nie ma z tym problemu ani Cristiano, ani my, także nie widzę tu żadnego problemu. Mnie nie interesuje, co się dzieje w mediach, social mediach. Dla mnie Cristiano Ronaldo jest jednym z najlepszych piłkarzy w historii. Miałem taką ochotę, zrobiłem sobie zdjęcie i tyle. Czemu nie wypada? Uważam, że przegraliśmy mecz, ale co, mam się schować w kącie czy jak? Podszedłem, zapytałem i tyle w tym temacie. Miałem taką ochotę. I teraz rozłóżmy to na dwa czynniki. Po pierwsze, ludzie, którzy uważają, że to jest skandal i świadczy o charakterze całej reprezentacji, że kapitan drużyny robi sobie zdjęcie z Cristiano Ronaldo po meczu uśmiechnięty, gdzie była taka kompromitacja, to jest jedna sprawa. I druga sprawa to jest kilka słusznych elementów, które należy tutaj w tej wypowiedzi wyłapać. Moi drodzy, co się stało? Dwóch gości podeszło zrobić sobie zdjęcie z piłkarzem, jednym z najlepszych w historii. Koniec, kropka. I tutaj wiecie, co wychodzi na pierwszy plan? Nasze oczekiwania i przekonania. Nasze, mówię ogólnie, kibicowskie. Część z nas już się z tego wyleczyła, część nie. Zachęcam mimo wszystko, nawet poprzez takie wypowiedzi, żeby się wyleczyć z takiego myślenia, że piłkarz po porażce to siedzi zdruzgotany. Myśli sobie, o mój Boże. No w przypadku reprezentacji to zawiodłem naród. Zawiodłem swój kraj, zawiodłem rodaków. Jak naprawić te błędy? Co zrobić, żeby móc spojrzeć sobie w twarz, myjąc zęby przed lustrem? Albo po porażce klubowej. Kocham ten klub, tak jak kibice, którzy go kochają. Moja miłość do tych barw jest tak wielka. Nie będę w stanie przez dwa najbliższe dni normalnie funkcjonować. Nie pozwala mi na to ambicja i godność. Pyta Piotrek Zieliński wprost. I ja to pytanie rozumiem. Mam się schować w kącie czy jak? No, no wprost. Naprawdę, czego my oczekujemy? Że oni, o tym właśnie mówiłem, do autokaru, spuszczona głowa, pojechać do hotelu, zakaz rozmów, nobody talks w ogóle. Zamknąć się, jakaś ziółka melisa na noc, żeby łatwiej zasnąć rano. Batożenie tak po szesnaście, żeby najlepiej jeszcze takie z kolcami, żeby to, to wiecie, żeby jednak odpracować ten mental. Ja myślę, że oczekiwania ludzi dotyczące właśnie tych przekonań, że no dla tych ludzi to ma być walka, wiecie, o życie i śmierć, bronienie narodu, w ogóle to jest sytuacja ponadsportowa, jest oderwane od rzeczywistości. Mówiąc wprost, ja nikomu nie bronię mieć takich przekonań, ale tyle razy już udowodniane było, że dla piłkarza to jest mimo wszystko zawód. I oczywiście reprezentowanie narodu jest dumą, jest genialnym wyróżnikiem, ale nie oczekujmy od tego, że oni tam będą szli jak na wojnę. Że jak przegrali pięć jeden, to równa się, że nie wiem, dwa miasta polskie zostały zbombardowane, albo w ogóle, nie wiem, ludzie popadają teraz w ubóstwo, albo nie wiem, z powodu depresji do szpitali trafiają kolejne osoby na oddział zamknięty, bo jest obawa, że się targną na samych siebie. No nic takiego nie ma miejsca. Jest stado wkurwionych kibiców przed telewizorami i będą czyhali na każdy moment, żeby tylko pokazać, zobacz, kur... nie dość, że na boisku gówno pokazał, to jeszcze nie umie się zachować jak ten. No i kilka takich wypowiedzi znalazłem, tak na szybko, żeby nie wchodzić w za dużo. Jak ty nie widzisz nic złego w tym, że kapitan kadry po takim blamażu nie ma minuty autorefleksji, wkurwienia czy sportowej złości, tylko uchachany idzie sobie robić zdjęcie jako kibic, to z całym szacunkiem, ale co ty gadasz o problemach kadry? No i pytanie jest takie, jak na bazie tego, że pół godziny czy ileś tam minut, może i nawet więcej po meczu, chłopy sobie zrobili zdjęcie z piłkarzem, jak tutaj znaleźć informację o tym, że nie mają ani minuty autorefleksji, wkurwienia czy sportowej złości? Jeszcze bym się zgodził, ostatni gwizdek. Hej, lecimy. A, Cristiano, Cristiano, chodź, chodź, chodź. Jeszcze tak, rozumiem, rzeczywiście w takiej sytuacji to byłoby zupełnie niestosowne, śmieszne i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że czas na autorefleksję, na nerwy był, natomiast to też nie, nie przeszkadza być zdenerwowanym i myśleć, o kurde, idzie Cristiano Ronaldo. Nie, bo to my nie wiemy, niektórzy sobie ułożyli teorię, że oni tam czekali na niego pół godziny, cały autokar czeka, oni czekają na Ronaldo. Zobacz, jest Cristiano Ronaldo. Chodź, podbijemy po fotę. Prosta rzecz, nawet możesz być wkurzony, po prostu możesz to zrobić. Ale nie, uwaga, tu wjeżdża kolejny komentarz. Dla ludzi pewnego pokolenia zostały wpojone pewne zasady, których się przestrzega. Jedną z nich jest godność. I to jest to, o czym mówię. Ludzie pewnego pokolenia, pewne zasady, my mamy godność. No więc masz prawo mieć godność i swoje zasady i uważać, że niegodnym jest robienie sobie zdjęcia w takiej sytuacji, to batorzenie się i tak dalej. Natomiast dla ludzi pewnego pokolenia zostały wpojone pewne prawidłowe zasady funkcjonowania, że pomimo wpadek, porażek, trudności w życiu zawodowym masz prawo nadal funkcjonować jako człowiek. Piłkarz to zawód. Piłkarz to praca. To tak jakbyś, nie wiem, był w pracy biurowej, na przetargu popełniłeś błąd, ale nie musiałeś go popełnić bezpośrednio, twoja, twoja firma przegrała przetarg, który był pewny dla najważniejszego klienta, no jest, jest źle, ale ty nas spotykasz na dworzu, kurde, idzie sobie, nie wiem, Arnold Schwarzenegger i myślisz sobie, o kurde, zdjęcie z Arnoldem, zrobię sobie, ale pomyślałbyś sobie, nie, mam godność. Dzisiaj moja firma przegrała przetarg. Nie daj Boże z firmą Arnolda Schwarzeneggera. O, to chyba będzie jeszcze, jeszcze lepsze. Arnold Schwarzenegger wygrał ten przetarg z jego firmą. No i ty po tym spotkaniu robisz sobie z nim fotę. I całe biuro mówi, ty śmieciu, ty śmieciu bez godności. Jak mogłeś w ogóle coś takiego tutaj zrobić? No to jest dla mnie tego typu sytuacja. Jesteś na budowie, spierdzielił ci się strop. Teraz będziesz siedział cztery dni załamany, bo szalunek nie był taki, jaki być powinien, a akurat stało się tak, że nie wiem. Wiecie, do czego zmierzam, nie będę już wymyślał kolejnych sytuacji. To jest praca. Oczywiście innego rodzaju. Dużo bardziej satysfakcjonująca, dużo lepiej płatna, dużo bardziej też często wymagająca, a często mniej wymagająca, no zależy od perspektywy. To jest tylko kwestia naszego przekonania. Jak dla kogoś to jest niegodne, ma do tego prawo. Każdy ma prawo uważać, że ci ludzie się, nie wiem, okazali niegodni. Tak samo jak inni mają prawo uważać, że to nie było nic nadzwyczajnego. Ja się do tej grupy, szczerze mówiąc, zaliczam. Zgadzam się jednak z komentarzem, który tutaj kolega zamieścił. Dla mnie to trochę wtopa P Z P N z tą konfą, wiadomo było, jakie padną pytania, a ci się ponapinali jak plandeki. P R-owa klęska. Zamiast na luzie z uśmiechem ładnie z tego wybrnąć, powychodzili na bufonów cała trójka.
Jeden team manager z klasą. No i rzeczywiście, powiem tak, jeszcze u Probierza jakiś tej, tego napięcia specjalnie nie czułem, no chyba że akurat rozmawiał z Łukaszem Cioną, to chyba każdy z nas byłby napięty. Natomiast piłkarze rzeczywiście, oblężona twierdza. Zwróćcie uwagę, jak na przykład Piotrek Zieliński odpowiadał na pytania polskich dziennikarzy, jak na pytania szkockich dziennikarzy. Marcin Bułka zresztą chyba podobnie. Jakieś takie, wiecie, odnosi się wrażenie poczucia wyższości, poczucia bycia non-stop atakowanym. No, ja tego nie rozumiem. To naprawdę można było rozegrać dużo lepiej. Oczywiście odbiór byłby taki sam, bo fakt jest taki, jakkolwiek i cokolwiek by nie powiedzieli, to byłoby źle. To jest jakby jasne, no. Jakie sobie wyobrażacie wytłumaczenie? Nie, no dobra, jedno byłoby dobre. Siedzi Piotrek. Przepraszam wszystkich kibiców. Zdjęcie zostało już skasowane. W ogóle w ramach kary oddałem telefon mamie i nie będę z niego korzystał teraz. I z-, klasycznie batożenie, klasycznie y, cztery różańce w ramach przeprosin i mam nadzieję, że będziemy mieli to wyjaśnione. No to chyba jest jedyne, co by, co by wyjaśniło, a Marcina Bułkę to jakby wyszedł i powiedział, no ten śmieć, który ogarnia nam trykoty, dał mi złe spodenki. Kawał fajfusa, no człowieku. Ja przez to nie mogłem bronić i wtedy też bylibyśmy zadowoleni. O, dokładnie, powiedział, co, co, co sądzi na ten temat. I ja myślę, że tutaj się to rozbija, wiecie co, tak szczerze wszystko. Czy ten, czy ta drużyna ma mental? Pewnie są tam zawodnicy, którzy mają lepszy, są zawodnicy, którzy mają gorszy. Ale natomiast ja nie uważam, że jeżeli Piotrek Zieliński z Nikolą Zalewską, z, Zalewskim zrobili sobie zdjęcie z Ronaldo, to oni mentalu nie mają. No z całym szacunkiem, ale Nikola Zalewski jest jednym z najlepszych piłkarzy tej reprezentacji za Probierza. Piotrek Zieliński jest jednym z najlepszych reprezentantów i czy nam się podoba, czy nie, takie są fakty. Odmawianie im mentalu, uważam, jest nieco dziwne. Natomiast jako ogół rzeczywiście są elementy, których bym się dopatrywał, właśnie taki oblężona twierdza, czasami można odnieść takie wrażenie na konferencjach, że co pytanie to jest jakiś atak niby w ich stronę. To nie ma nic wspólnego z tym, czy robią sobie zdjęcia, czy nie robią sobie tych zdjęć. To jest oczywiście moje zdanie. I ja rozumiem. Naprawdę w pełni rozumiem, jak ktoś uważa, że kapitan nie powinien robić takich rzeczy. Rozumiem. I nawet szanuję to podejście. Czy bym wolał, żeby sobie nie robili? Pewnie bym wolał. Ale zaznaczam, że mi to w ogóle nie przeszkadza. To jest dokładnie na tym, na tym poziomie. Natomiast pamiętajmy, dla piłkarza, ja wiem, że trudno czasami nam w to uwierzyć, to jest praca. I mo- możemy słuchać frazesów o obronie barw, no zwłaszcza narodowych, znaczy frazesów, na pewno oni to czują, ale koniec końców przecież oni nie będą się, tak jak powiedział dokładnie Piotrek, chowali w kąt, bo zostali zmasakrowani przez rywala. No na to po prostu nie liczmy, bo jest to nie tylko oderwane trochę od rzeczywistości, ale też no niekorzystne dla samych piłkarzy by było takie podejście. To jest moje zdanie. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie i widzimy się wieczorkiem na live na kanale Betclic. Od dwudziestej ruszamy, więc serdecznie zapraszam.